Jeszcze zanim na Bliskim Wschodzie pojawił się pierwszy blady róż świtu dwudziestego drugiego czerwca, nad Pacyfikiem i Atlantykiem trwał nocny taniec strategów. W bazie Whiteman w Missouri sześć bombowców B dwa Spirit, jedynych maszyn zdolnych przenosić trzynastotonowe bomby penetrujące M O P, otrzymało rozkaz Fordo, Natanz, Isfahan. Po cichym oderwaniu kół od pasa samoloty zniknęły z publicznego radaru i ruszyły w trzydziestogodzinną pętlę nad oceanami, tankowane w powietrzu przez latające cysterny. Równocześnie okręty U S Navy na Morzu Arabskim przygotowały salwę Tomahawków, a satelity zwiadowcze skupiły się na irańskich radarach.
O pierwszej trzydzieści cztery czasu polskiego stanowisko dowodzenia w Guam dało zielone światło. Dwie minuty później w ciemności nad Isfahanem rozdarł się dźwięk nadlatujących pocisków manewrujących. O pierwszej pięćdziesiąt nad Natanz, a o pierwszej pięćdziesiąt sześć nad Fordo we wnętrzu góry rozbłysły podziemne eksplozje. Jednocześnie ze wschodniego wybrzeża Morza Śródziemnego wystartowało trzydzieści Tomahawków. Część z nich uderzyła w tunele wejściowe Fordo i galerię wirówek w Natanz. Reszta skupiła się na kompleksie badawczym w Isfahanie.
Sześć minut po pierwszej detonacji Donald Trump zamieścił na Truth Social krótki komunikat: Fordo już nie ma. Niespełna godzinę później, o drugiej zero trzy, wszedł do gabinetu owalnego, flankowany przez wiceprezydenta J D Vance'a, szefa Pentagonu Pete'a Hegsetha i szefa dyplomacji Marco Rubiego. W czterominutowym orędziu stwierdził, że kluczowe irańskie instalacje wzbogacania uranu zostały całkowicie i totalnie zniszczone i że Iran musi teraz zrobić pokój, bo w przeciwnym razie kolejne ataki będą o wiele silniejsze i prostsze. Trump zakończył: Pamiętajcie, jest wiele celów, a ten był najtrudniejszy.
Gdy w Białym Domu gasły kamery, w Teheranie dopiero budzono się z szoku. O drugiej osiemnaście depesze Tasnim i Fars potwierdziły atak wrogich maszyn na Fordo i Isfahan, dodając jednak, że obrażenia są ograniczone.